Witamy Was po długiej przerwie.
Cześć, chłopcy i dziewczęta.
Tak.
Chwilę nas nie było, ale jesteśmy z powrotem. Żeby się całych 120 subskrybentów nie martwiło. <laughs> Dzisiaj się wybraliśmy na plażę.
Tak, na plażę, a dokładniej na kąpielisko
Na kąpielisko, które jest w tej chwili zamarznięte.
i zamknięte. Miejmy nadzieję, że nas nikt nie wygoni stąd.
Ale za to ile jest ptactwa.
Tak, czytaliśmy artykuł, że mają być tu...
Artykułu nie czytaliśmy, bo był płatny.
Dobra, nagłówek.
Nagłówek.
Że mają być tu orły bieliki. Ale jest dużo ptactwa za nami, <laughs> więc przypuszczam, że to się wyklucza.
Myślisz?
No, ja bym uciekał na... Jakbym był kaczką. Jakby od orła.
Od orła? No tak.
No, chyba tak, no nie wiem. Się wydaje.
Może są najedzone. Albo wegetarianie.
Albo poświęciły kaczki już jedną <laughs> z nich, wyselekcjonowały na ofiarę.
Codziennie jedną oddają w ofierze. W każdym razie, podobno jest tutaj największe w Europie skupisko orłów bielików. Dlaczego tak jest, nie wiemy. Przyjechaliśmy to sprawdzić.
I czy tak jest, nie wiemy.
I czy tak jest, nie wiemy.
Tak, ponieważ jak już Roman wspominał, artykuł był płatny. Nie będziemy płacić za artykuł.
Ale jak się okaże, że tak nie jest, to autora artykułu znajdziemy.
Tak, <laughs> znajdziemy. To jest raz. A dwa, że żartowaliśmy, że w tym płatnym artykule, w tym, co nie doczytaliśmy, mogło być ostatnie zdanie, ale od 10 lat nikt ich nie widział.
Albo to było wydanie z 1 kwietnia.
Tak.
Prima aprilisowe. W każdym razie jesteśmy tutaj, jest pięknie, jest mroźno, ale jest słonecznie, co jest rzadkością tej zimy. A raczej ja bym tego nawet nie nazwał zimą, tylko tą porą deszczową.
Tak.
Mamy porę deszczową teraz w Polsce. Natomiast dzisiaj pogoda jest wyjątkowo piękna i obiecujemy wam, że zobaczycie coś ciekawego.
Znaczy,
Więc do dzieła.
do dzieła.
Tutaj właśnie uchwyciliśmy ten rzadki moment, kiedy youtuber Adam nie potrafi sobie poradzić ze sprzętem.
Jest zimno, po prostu komórki mi zamarzły w mózgu. Też mi powie, jak przełączyć z wizjera, znaczy z monitora na wizjer, jak to wyłączyłem na stałe.
Ja ci nie powiem.
Menu w Sony. Zobaczcie. Jednak artykuł
Powiem wam tylko, że tak, że autor artykułu będzie żył.
miał rację.
7 zaliczyliśmy.
Tak, zaraz wam pokażemy.
Zaraz je zobaczycie. Idziemy, spróbujemy je podejść.
Tak.
W tej chwili są na lodzie. Się bawią. Zresztą widzicie chyba, tak? Gdzie są.
Tam. Zobaczcie. No. No dobra, to już...
W życiu nie widziałem 7 bielików naraz. Widziałem 2 tylko i to w klatce.
Nie. Nie, ja widziałem jednego latającego.
Tak?
Tak.
A, no dobra, idziemy, zobaczymy.
Idziemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie uciekną.
To chyba rzeczywiście są wegetarianie, albo nie wiedzą, że tutaj są te kaczki.
Albo mieliśmy rację z tą ofiarą.
Codziennie jedna, najsłabsza, dostaje kopa.
Tak.
My stoimy na brzegu i trzeba było przejść kawałek po lodzie, który nie wiadomo tak naprawdę. Lód był przysypany śniegiem i nie wiadomo było, czy my idziemy,
Po wodzie czy po ziemi?
czy po ziemi.
Znaczy, sprawdziliśmy to, żeby nie było. Właśnie o tym chcę powiedzieć, nie? Że trzeba uważać.
Bardzo trzeba uważać.
To była...
Każdy krok trzeba miarkować.
Tak. Lód tu pracuje strasznie. Słoneczko świeci
No, tak.
i hałasuje, jakby ktoś po nim szedł. Więc wejście na jezioro, na rzekę.
Zresztą co tu dużo gadać, tego mrozu dużo nie było.
Zamarzniętą, tak.
I ten lód jest cieniutki bardzo, tak? Jest taka cieniutka warstewka, widać jakie są plamy, jakie roztopy się robią. Że tego lodu już prawie nie ma, nie? W każdym razie, co tam usiadło? <laughs> Chyba kruk. <laughs> Chyba kruk. My tutaj się przyczailiśmy.
No i czekamy na te bieliki.
Czekamy na te bieliki, czy jeszcze tutaj wrócą.
Ale
Ale petarda w ogóle, 7 bielików. W ogóle wow. Super sprawa.
no, oczywiście z daleka, ale
Ciekawe, ciekawe ile ich tutaj wszystkich jest. W ogóle tutaj jesteśmy praktycznie w środku cywilizacji, bo słychać pociągi.
tak, jesteśmy przy szosie.
Zaraz jest autostrada, jakaś szosa.
Tak.
A
Ale jesteśmy w takim mało dostępnym miejscu. A po drugiej stronie ta wyspa jest jeszcze mniej dostępna. Musimy sprawdzić, czy da się do niej dojechać jakoś normalnie, czy trzeba łódką, nie? To...
no właśnie, będziemy starali się na tą wyspę dostać.
Bo tam to musi być dopiero dzicz.
Zrobimy jakąś dłuższą nasiadówkę wtedy.
Tak.
Przyjedziemy nad ranem. Tak. I zobaczymy, co będzie.
Tak.
W każdym razie super dzisiaj. Super sprawa.
Aczkolwiek trzeba przyznać, że pewnie przyjemniej będzie w letnich miesiącach, no? Kiedy to będzie ciepełko.
No ale to będą ludzie na plaży. To już nie będzie opuszczone miejsce.
Tam nie.
A tam nie.
Tam nie.
No zresztą zobaczymy, co to będzie. No, to takie dzisiaj klimaty. W ogóle jest przepięknie, nie?
Tak.
Nie jest zimno, jest słonecznie. Rzadki słoneczny dzień. Dosyć mam tego deszczu już.
Jeden udało się nam nakręcić, drugi przelatuje, przeoczyliśmy, ale jako że jesteśmy zawodowcami, prawie, ponoć, bo nakręcam nas, tak, zawodowcami, to nas zwierzątka lubią.
No. Tak. Lubią nas.
O proszę.
A jeszcze jak jesteśmy zawodowcami, którzy mają coś w kieszeniach, chleb na przykład jakiś, to jeszcze bardziej zwierzątka nas lubią.
Ale właśnie nie mam.
A jak jesteśmy amatorami, którymi tak naprawdę jesteśmy, bez chleba, też nas lubią.
Tak. O ja.
To
Powiedzmy. Tak powoli zbliżamy się ku końcowi.
zbliżamy się ku końcowi. Odcinek był, będzie.
Tak, chyba.
Wyjście, można powiedzieć, nie odcinek, wyjście było bardzo satysfakcjonujące z mojego punktu widzenia.
Tak, wyjście było emocjonujące. Tak. Mamy już jakiś plan, jak zwykle, co odcinek to mówimy, że mamy już lepszy plan.
Słuchajcie, dopiero zaczynamy, tak naprawdę to dopiero poskrobaliśmy trochę po powierzchni, bo tu jest, okazuje się, że to jest wielki park i wiedzieliśmy nawet o tym, ptactwa wodnego różnych gatunków.
Tak.
Będziemy to eksplorować. Będziemy szukać.
Starać się znaleźć takie miejsca bardziej dzikie i mniej dostępne, aczkolwiek jak miejsce jest mniej dostępne, to dla nas również jest mniej dostępne. Tu są wyspy, są trzcinowiska, tam jest mnóstwo wody.
Tak.
No nie chcielibyśmy się wykąpać dzisiaj w lutym, no.
Nie, nie, nie. Łabędziom to nie przeszkadza i kaczkom, ale mi by przeszkadzało. Jak to w ogóle jest, nie? Ile one muszą mieć tego tłuszczu? Jest ciepło.
Nie, myślę, że to inne unerwienie.
Może, no.
Raczej.
Dobra.
No i wróciliśmy. Był niesamowicie ekscytujący poranek. Tyle ptactwa. A oprócz tego tak pięknie. Nie?
Tak, tak.
No nie spodziewałem się.
Zimowo, aczkolwiek prawie bez zimy w tym roku, ale lód, wszystko skute lodem.
No.
Aczkolwiek trzeba uważać na ten lód, jak mówiliśmy, bo jest bardzo zdradliwy, delikatny, z głową wszystko, żeby wrócić <laughs> i zgrać materiał.
Tak. Tak. <clears throat> Także nie igrajcie z tym lodem.
Tak, dokładnie.
Lód jest cienki. Nie stąpajcie po cienkim lodzie, tak się mówi.
Tak.
No. Więc myślę, że wam się spodoba odcinek. Myślimy, tak?
Tak, no myślę, że tak. No jeszcze nie złożyliśmy go, nie widzieliśmy tak naprawdę, bo dopiero go zgrywamy.
Nie widzieliśmy, dopiero zgrywamy, ale jak filmowaliśmy, to było dużo ochów i achów i wowów.
Materiał. Tak, tak.
Także
Nawet nie myśleliśmy, że tak blisko nas jest tak fajnie. Nie?
no.
Jest rezerwat przyrody. No trzeba, rozpoczynamy jakby poszukiwania i orientowanie się w temacie, więc dajcie nam czas. Za 2 lata zrobimy ekspercki kurs.
Tak. Ekspercki kurs. Nauczymy się, co to za ptaki tam były. W ogóle to będziemy eksplorować ten temat, bo to jest temat na więcej niż jeden odcinków.
Tak.
To całe to, jak to się nazywa?
No.
Do rzecze Odry?
Do rzeczy o tym, tak.
Do rzecze Odry, tak?
Mhm.
Tam te parki narodowe. Nie wiemy jeszcze dokładnie, jakie tam te ptaki są. Nie znamy ich, bo nie znamy się na ptakach, ale się poznamy. No i oglądajcie i życzymy wam miłego oglądania. Jak wam się kanał podoba, to
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, o.
możecie coś napisać. Możecie napisać, jakie tam ptaki widzicie, to się czegoś od was dowiem. Wiem, że łabędzie były. Te białe to były łabędzie. <laughs>
Tak, bo to były jedyne, które przychodziły po coś do żarcia, ale
No, one się nie bały w ogóle i przychodziły.
I'm sorry, łabędzie nie mieliśmy.
Nic nie mieliśmy dla łabędzi.
Także komentujcie, napiszcie nam, co byście chcieli zobaczyć w miarę możliwości.
Subskrybujcie. Mamy już 120, jak sprawdzałem wczoraj, 121 subskrybentów.
Tak.
Oby tak dalej.
Oby tak dalej. Postaramy się, żeby odcinki były częściej niż ostatnie. Aczkolwiek to wszystko zależy od życia, tak? <clears throat>
No. Dobra, to trzymajcie się. Do następnego razu.
I do zobaczenia w programie Almost Wild.
Cześć. Almost Wild.